Możemy Takie, dalej kontynuować. Takiego incydentu z okupacji jak ten. Tutaj jak była ta już mała grupa tylko tej opelotki niemieckiej na szkole, na tym tym, to był taki tego, że przyszła grupa partyzantów radzieckich, to był rok 44, bodajże początek maja. i Trzech tych Niemców stąd poszło do restauracji, wypić sobie. Ale tutaj u nas? Tak, u nas tutaj. I proszę pana, nie, akurat ta grupa szła, to była zajęcie partyzantka bolka, tak zwanego, tego, e, ruska. I proszę pana, nie, no, handelowce, no, to jaka, to, pan, to, to, to nie było żadnej tego, rozbroili zaraz tych Niemców. No i oczywiście furmanki żeby wywieźć tego, wywieźli ich tutaj do lasu pod Gołowierzchy. I w tym lasku ich tutaj wypili, że tak powiem, nawet nie strzelali tylko kolbo w głowę i bagnet i tego. Między innymi ojciec też, bo to wie Pan, no były był konie takie, że można było na nich jechać wszędzie. To te furmanki były, wie pan, nagminne, także to nie było tak, że tego to dwa razy w tygodniu co najmniej trzeba było na furmankę jechać. No, I proszę pana, ojciec mówi: Nie róbcie, nie zabijajcie, bo tu później może być problem z Niemcami. No jeszcze te Niemcy tu byli i, i tu jeszcze Niemców, no było w tym czasie, początek maja, to niby front był już nie bardzo daleko. No ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze władza była niemiecka. I proszę pana, do tego doszło, że ten że no powybijali ich no i w odwecie chcieli spacyfikować cały, znaczy przynajmniej ten tutaj od, od tego drugi Trzewieszów był obtoczony i yy, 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 chcieli go yy, yy, podpalić no normalnie i mm. wybić ludność, jakby chciała uciekać. Jakby nie uciekała to zginie w ogniu, no bo to, to, to tych budynków tyle było drewnianych i tego, że to się wytworzyło niesamowita temperatura. I wie pan uratował tylko ten dowódca tej grupy Niemców. Powiedział, że tu ludzie miejscowi nie są nic winni. Oni żyli w pokoju z, z Niemcami, bo wszystko w porządku po prostu uprosił, że... A tu już by był obstawiony pan bronią maszynowo, cały ten, także by się nie wyśliznęła. I, i ten uprosił te, te, te władze, co były tutaj chciały tego, żeby nie, nie, nie robili tego, ale wycofali się. Nie, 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 nie było tej pacyfikacji. Także wie Pan, no. takie różne były te sytuacje. Mhm, niesamowite. No. No to wie Pan, no, było już, przecież to, to było, wie Pan, no widać, że to było normalnie kordonem otoczone z tego i byliby, mówię, my, mysz by się nie wyśliznęła ze wsi. Taka sytuacja. A, a ten... Mm. No ale to już nie wiem, będziemy... co Pan jeszcze by chciał powiedzieć? Chciałbym, e, piąta, dywizja Wojska Polskiego, która się się, piąta Dywizja Wojska Polskiego, która się tworzyła w Trzebyszowie. Dywizja Wojska Polskiego, która się tworzyła w Trzebyszowie. Dobrze. Jakby Pan zechciał parę słów e, z tego, co pamiętam. Nie no wiedzieć. tak jest, no oczywiście, że pamiętam. Proszę Pana, nie, to były resztki bodajże trzeciej dywizji, e, która została, e, znaczy e, Trząsan, ten, który tu przyszedł która została zwalczona pod Smoleńskiem. U nas tutaj stacjonował w domu Sąd Dywizyjny. Sędzio był Majorosowski. No od razu jak, jak tak u nas, to już się od, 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 od już przyjeżdżało tutaj od początku, ja wiem... Um, początku lipca, a, a później to zaczęły je ściągać, już te resztki. Tej trzeciej dywizji. Były na początku 3. sierpień, i, i, i wrzesień, i nabór był pięć roczniki Było mm, poboru do wojska. Ale to był przymusowy pobór. No, to już było do polskiego wojska. Tak, żeby no, był przymusowy. W każdym bądź razie y, szliśmy. No tak, jakoś tego, to jeszcze było ciepło. Na no, ten, ten mają, a to chodźcie, pójdziemy wykąpać. No to poszliśmy do Krzeszta, się wykąpać. No ale w międzyczasie spotkaliśmy po drodze młody facet, siły, mówią, widzisz, przez dwie godziny o pod Smuleńskim. No ja wie co to, jak jak, jak jak, mógł tego. A no, mówi, no, była taką jadkę nam urządzili, i to, to Stalin robił po tego, mówi, że nie, nigdy nie było orkiestry, jak szli do ataku. A tam orkiestra grała jak jednostki tejże trzeciej dywizji 7. Bał się po prostu, że jeszcze za dużo polskiego wojska będzie, że może być tutaj jak przyjdzie nie tego. I pod Smoleńskim prawie to całą trzecie dywizję wymarnowali. To Niemcy były był ten i z jednej strony Niemcy, z drugiej ruski, NKW nie dało się cofnąć do tyłu. Także mówi. Po bombach, po lejach, le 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 to znaczy to były jego słowa, to nie nie, nie, tych, tylko co, co mi tu opowiadał. Nie, to mówi, nie, była przekładanka. Na dole były trupy, na nim żywi, przykryci trupami, i, i mówił, całe te, tego było po prostu niesamowite, to się nie da opowiedzieć tego, ja jak ten. No i, i wie pan, no to. Y Później jak były, pan, Jednak było dość dużo dezercji z wojska początkowo jak się formowała dywizja, to było dwóch prokuratorów ruskich, znaczy przepraszam, żydowskich Żydów. I za, za dezercję była kara śmierci. Także wie pan mówi, jak, jak mu się udało uratować, to był sędzia, no ale on ja się bał też tych yy, prokuratorów bardziej. Jak, jak tego tam pan nie było mocnych w tym czasie, nie, nikt nie pokazał nie, nie, nie się mocny, żeby coś tam z tego no, potem bał się. To mówię, jak mu się, się udało uratować yy, jakiegoś tego, że dostał tę karną kompanię, to mówią, no, jak, jak po, po, po rozprawie yy, tego mu no, udało mi się uratować człowieka. Do tego stopnia. A, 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 a ten. aby taki nie, też. Yy, tak powiem, pisarz tutaj tym sądze, w sądzie, nazwiskiem Gęborek. To mówi, że w starej Radzie jak było ten, no, jak był ten okrążony, to córkę i, ma, i żonę na nie było gdzie grzebać, to było ziemia zmarznięta, nie tego. Na stos bodu zmarłych ludzi. Mój na przed tego wywiózł córkę, ale to był taki, wie pan, on, on broni on nie chował pod poduszkę, nie, jak, jak się kładł spać, to, bo, bo i, i spał tu u nas, to pistolet rzucał na komodę i, i nie, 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 ten. A, a była z kolei też taką sekretarką, taka Żydóweczka Irela. No nawet ładna dziewczyna była i, i, i ten. Ale ta się nie położyła spać jak pistoleta pod poduszkę nie położyła. No tak. Także to wyglądało. Pewnie. Ale tu wie, wiem na przykład o tym, że tu jak się z Trzybyszczowa jedzie na e, pudy, no. nie, nie na pudy na popławę, tak. to jest zakopana armata. No ale wie pan, ja to pierwsze słyszę, ja tego nie słyszałem. Kto to zakupywał? Kiedy? Znaczy, no, mogę podejrzewać, że była to armata właśnie z tej 5 Dywizji, że ktoś e, w jakiś sposób musieli to zabrać, czy bro broń zabierali w miarę możliwości. Nie, proszę Pana, e, i, i, a i, tych armat nie było aż tak dużo w 5 Dywizji, e, a, a, a akurat na naszym polu, że było trochę szerszej i, i że tego, otca, bo 13 Pułk stał w lesie, 15 Pułk stały tutaj tak jak ten, leszczanka, dębowierzchy, nawet szaku, jeszcze i kurów, I bodajże jak usza chyba, to stał 13, no 15 15 Natomiast, no więcej, to, to na, na całym terenie tego było, wie pan, dywizja wieci około 12 tysięcy ludzi. Także to pomieścić było wszędzie, było utkane, tak, co tylko było możliwe. A kto ich żywił, wtedy? Proszę? Kto ich żywił, mieszkańcy? kto żywił, nie mieszkańcy? Nie mieszkańcy, absolutnie. To już była, wie pan, zorganizowana, normalnie dywizja z zaopatrzeniem z tego, owszem, ziemniaki, marchew, to wszystko z miejscowych ludzi, jak tego, to, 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 to. Ale to. Później to, jak tego więcej tego zmarzło, jak zjedli I, i, i tego, bo to zima była ostra, do wsypane było do stodoły, to, to, to w stodole, to, to, ja to nie ja tak. I, I zaraz, ja wiem, gdzieś bodajże chyba, bodajże chyba gdzieś koło 18-19 stycznia, jak już przełamany był front na Wiśle, zaczęła się ewakuacja tejże dywizji. To wie pan, to, tylko musiał to parę dni trwało w przemarsz tej dywizji przez, przez te, to, to, ten. A przysięga piątej Dywizji to była też tutaj na naszej łące. Była, e, że tak powiem, jeszcze wtedy przy, był e, kapelan dywizyjny nazwiskiem e, Zarzycki w stopniu kapitana, bardzo elegancki chłopak, wysoki, postawny. Ten mundur mu pasował nawet. Na, na ten. Zginął później w jednym, pod budziszynem, to znaczy za chwilę o tym. W każdym bądź razie na przysięgę przyjechał również ten generał Popłacki, bo on był dowódcą Drugiej Armii, był w tym czasie. I na przysięgę tu był. Tutaj nie było większego placu jak te łąki, tutaj, które tego w tej chwili zabudowane już są. Mhm. A tak to tutaj, tak jak. Jak, ten, jak to przedszkole, to od tego stoi, to od tego przedszkola, bo te tej gminy nie było, gmina była tam, tym, tym, do samego drugiego tego mostu dębowskiego, który tam leci, pod tego, to taki prywatny był mostek, to była jedna łąka, jedno, jedno tego, tu będą dawały górniki, tutaj tego, i tutaj odbywała się właśnie przysięgać od tej dywizji. Mylne jest, nie ma kto pojęcia o tym, ile to było wojska, że mówi, że tam, bo pierwsza sza, tak zwana Dziękczynna, odprawiała się tam, wie Pan jak, takie łączki tam są przed, za, jak jest bank, i są tu w Szygielscy, to za szczygielskimi i tam w tyle do rzeki. To była tak szadam msza zwycięstwa. Dzięki nam msza za zwycięstwo, za, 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 za ten. I, I tam nie, a niektórzy to mylą z przysięgą. Nie, przysięga była tu, i bo tutaj się taka ilość wojska, tam się. Tam było małe miejsce, to się nie, nie zmieściło. No tutaj były całe te łońki, były zapchane wojskiem. No przecież to, panie, dy, tak chcę powiedzieć, bo dywizja, no dywizja. I jak to ta przysięga, to, to no, ja ją pamiętam, tą przysięgę. Do tego stopnia, że wie pan, no to był w, koniec października, zima była wczesna, później jeszcze było, w miarę, w miarę jeszcze było później ciepło, nie można powiedzieć, ale, ale w tym czasie to był na tyle mrozek, że to robił instrumenty blaszane denty zawartały w orkiestrze denty. Przychodzili do nas do domu odgrzewać, żeby odmarzły te blaszane instrumenty. Tak to wyglądało. I tu cała, Tu była i trybuna, i ołtarz, bo im szasie się jak najbardziej. i ten. No zdjęć chyba nigdzie nie ma z tego czasu. Proszę? Mówię, że zdjęć chyba, no ja nie widziałem tutaj nigdzie. To znaczy, wie pan, ja gdzieś na jakimś zdjęciu powinienem być, bo stałem blisko. Ale wie pan, kto robił te zdjęcia? Gdzie te zdjęcia się podziały? Tak prywatnie nie mógł nikt tego robić, brudowo. Nie, nie, ale mówię, że wojsko. Ktoś z wojska mógł robić to zdjęcie. Ktoś ktoś, ktoś ktoś tam gdzieś robił, gdzieś jakieś mogą być. Natomiast y, nie ma, nikt tu, tu we, nikt, nikt nie ma takiego zdjęcia. Okay. E, panie Stefanie. Stanisławie. Przepraszam. Panie Stanisławie, chciałbym poprosić Pana o pewną refleksję. Bo przeżył pan wojnę. Pamięta pan, czym była wojna. Proszę. Mówię, przeżył pan wojnę, pamięta pan wojnę. Tak. Chciałbym, żeby pan powiedział coś młodym ludziom, którzy, dla których jest to tylko taka sama informacja, jak bitwa pod Grunwaldem, którą przeczytali z książki. Pan, który przeżył jako dziecko wojnę, chciałbym, żeby pan. Mógł jakoś swoją refleksję na temat wojny młodym ludziom powiedzieć. Bo chcielibyśmy tym młodym ludziom tak, powiedzieć, co, co starsi, którzy pamiętają ten czas, mogą powiedzieć o wojnie. Bo my tego nie doświadczyliśmy i daj Boże, że nie doświadczymy, tak. ale żeby wiedzieli, czym była wojna dla Was. i proszę Pana, tak jak powiedziałem, człowiek nie wiedział dnia ani godziny. Kiedy zastukają do okna, za co zastukają, i wyciągną, i zastrzelą, to, to wie pan mnie, to, to człowiek, to sobie trudno wyobrazić. Okna zaciemnione, yy, pomimo że tylko ta nowa, naftowa lampka się świeciła, bo Niemcy dokąd to była ta duża grupa stała, to owszem, to znaczy agregat prototwórczy mieli i tutaj, po, to był cały plato świecony, ale później jak się już bali na lotów, to to wszystko było wygaszone i już się nie świeciły światła na, na na, placu tego. I wie pan do tego stopnia, że jak ktoś nie za... musiały być rolety ciemne przy oknach, My bo jak ktoś tego nie miał i talent czyna się, że tego, to jak tutaj na samochód, to strzelali do okien nawet do tego stopnia. Także wie pan to się nie da po prostu nie, tego, no tyle aresztowań. Przecież to, no Boże, kochany, no to, to, to jest. To, to trudno jest opowiedzieć. To trudno jest opowiedzieć o tym, i, i mówię tak, jak od, od, od wojny ognia i, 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 i epidemii zachowaj na spanie. I to jest, to jest rzeczywiście. To jest rzeczywiście. To jest coś okropnego. Wie pan, już wycofywali się z tego. O tutaj czwarty dom w tą stronę młody chłopak 18 lat, nie wiem, coś tam, gdzieś zauważyli prawdopodobnie kogoś z bronią, jak tego karmię, przy własnej z czyli do głowy, już, już coś się wycofywali. No, no, tak to, człowiek mówi, nie wiedział dnia ani godziny, kiedy, kiedy coś przyjdzie, kiedy, kiedy wezmą, kiedy, kiedy za, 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 zastrzelo. Tam nie, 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 trzeba było sądu ani, ani, ani żadnych tych, po prostu wyrok z miejsca. No tak, żołnierze byli prawem. Proszę? Żołnierze byli prawem. W ten... No, no, tak. Także wie Pan, no, no zabili co aresztowania, no i no, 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 tak to było. Boże kochani, mówię, niech Bóg broni wojny, bo to jest, to jest coś tak strasznego, tak tragicznego, że, że to, to, to jest, wie Pan, trudno opowiedzieć trudno no, to, Na to przykład... trudno zrozumieć nam i dzieciom naszym, moim dzieciom, tak, trudno zrozumieć. Tak, tak. Tragedii. Trudno. Wie pan No to, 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 jest, to, jest, coś, co trudne jest w ogóle tego. Tak. Gdzieś coś, się nie tego. no właśnie nawet, to tym raz jeszcze było w miarę spokojnie, ale weźmy za bojstwo. to się działo za mojskie? Przecież tam były normalne pacyfikacje. Normalnie ludność była, e, przecież dzieci za e, Nie wiem, pan w, w Siedcach tam stał długo taki ten, bo tam w Siedcach stał ten pociąg z dziećmi za mężczyzny. E, stała taka du, duża skarbona, jak tego, i ludzie rzucali datki na, na ten. ten. E, to dzieci, co były takie bardziej podobne do, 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 do tego Blondyni i tego. To byli, że tak powiem, pakowani w wagony i do, do, do Niemiec wywożeni. A roz, rodziców, co starzy, wybijali na miejscu, ewentualnie jak ktoś zdatny był do roboty, jeszcze młodych, to do, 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 do Rzeszy wywozili, wywozili do pracy, bo własny, przecież taką armię utworzyli, i ich naród był, że tak powiem, w kamaszach, no, w wojsku. To to wie pan. No trzeba było to pustkę czymś zapełnić. I ja tu mamy znajomego, w na kowie nawet. Jest taki pan Roman z ja, dzieci załościzny. A jest jeden waka AK Wukowie, w kole Jest. Jest dziecko załościzny. Tak tak tak. Jest. Pamiętam go. Pan Roman. Tak. Znam się dobrze na no ty jesteś. No tak. No. Już on no. został, bo Bolek z umarł. Jeszcze Proszę, Bolek z umarł. Umarł Bolek? Tak. Dawno? Tak. No nie, parę tygodni temu. O Jezu, kochany. E, odszedł, został no. ryś grafik. No, no Rysia. właśnie, pan. E... Rysiek to jest mój kolega. Rysio wie pan, tu jak był, nie widzi pan. Jego ojciec był aresztowany jako m, też nauczyciel i jak, wielu nauczycieli e, w seminarium. E, e, tym pedagogicznym nauczycielskim przechodziło szkolenia wojskowe. I podczas zajęć, w ciągu roku były szkolenia, i później wakacje całe. Mogli, to znaczy ci, co chcieli mieć coś wspólnego z wojskiem, mogli, że tak powiem, być w mundurach i ćwiczyć, i być w i, i, I zwykle kończyli. To liceum z tego, albo starszych chorąży albo, albo podporucznik, byli awansowani. I w partyzance dużo było właśnie dowódców takich, tych niższego szczebla, z właśnie z, z tych nauczycieli, z tych, tych którzy, którzy, ten. I, I Rysia Grafika, ojciec, był aresztowany, on bodajże był, w tej chwili zapomniałem tej miejscowości. A tutaj jak był sekretarzem, jak po aresztowaniu tego e, Polskiego, e, to był e, Horacik Władysław. Tu tutaj... z tej, tej rodziny nauczycieli, Cedarskich? Tak, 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 tak. tak, No tak, bo oni byli sąsiadami mojej babci tam na 11 listopada. No, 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 no. no. Nie, dlatego, że właśnie jego matka była tego, i po aresztowaniu musieli uciekać, tą siostrą tu przez jakiś czas. Był u tych państwach Arabików. Że, a że oni, zanim tam wyszykowali swoje lokum przy gminie, to mieszkali u nas. I, i, i bo to był stary drewniany domisko, no ale nie był taki mały, no tam się trochę ludzi mieściło w nim. I wie pan, i dlatego mówię, byliśmy z nim zaprzyjaźnieni i do dzisiejszego dnia jesteśmy zaprzyjaźnieni. A nie wiem gdzie się jego ta siostra, gdzie wasza siostra była no młodsza.